Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego szybkość ładowania strony ma tak ogromne znaczenie, jeśli chodzi o zakupy e-commerce w Twoim sklepie? Słuchaj, dzisiaj opowiem na to pytanie i powiem Ci, jak to zrobić i jak przyspieszyć Twoją, Twoją stronę internetową. Więc przejdźmy do mojego pulpitu i tego, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałem. To jest trzecia część optymalizacji konwersji i dzisiaj porozmawiamy o przyspieszeniu strony W W W. Ja się nazywam Dariusz Dubik i jestem informatykiem, zajmuję się zwiększaniem sprzedaży online, ale za tym ogólnym hasłem stoi oczywiście wiele, wiele różnych procesów, a można to powiedzieć, że specjalizuję się w analizie i poprawianiu procesów sprzedażowych online, by zwiększyć liczbę osób, które dokonują zakupów na stronie W W W, czy to w sklepie, czy to w, po prostu w, na stronie W W W. Przyspieszenie strony internetowej, inaczej nazywane optymalizacja wydajności strony. Jest to proces usprawniania szybkości i efektywności ładowania się witryny w przeglądarce internetowej. To także zbiór technik i praktyk mających na celu skrócenie czasu ładowania strony oraz poprawę jego ogólnej responsywności. Wiesz, jak to wygląda w praktyce. Wchodzisz na daną stronę, ona się ładuje i ładuje i ładuje, ładuje i w końcu tracisz cierpliwość, robisz wstecz. I tak jest w większości przypadków, że nie czekamy wieki na stronę. I tutaj statystyki są bezbolesne, ponieważ czym strona dłużej się wczytuje, tym odsetek ludzi, którzy rezygnują z niego, jest coraz większy. I tutaj nawet kilka sekund opóźnienia może mieć dramatyczny wpływ na twoje, na twoje zakupy w twoim sklepie. I taki właśnie jest cel, żeby skrócić czas ładowania strony, poprawić jej efektywność działania w przeglądarce, ale także, żeby ten użytkownik miał lepsze doświadczenie z tą stroną, przez co lepiej mu było zakupić dany produkt i z niego nie wyszedł. Więc to ma ogromny wpływ, to doświadczenie użytkownika ma ogromny wpływ na późniejsze działanie. Tak jak mówiłem we wcześniejszym filmie o ścieżce zakupowej, to to jest jeden z elementów, że musimy tą stronę sprawić, zoptymalizować, żeby ona szybko chodziła, żeby była dostosowana do urządzeń mobilnych, ale tutaj szybkość ma, e, ma tą e, dużą wagę.
Poza tym ona wpływa na pozycję w wynikach wyszukiwania, ponieważ algorytmy Google lubią szybkie strony, tak można w skrócie powiedzieć. I szybsza strona jest w stanie wyżej wylądować w wynikach wyszukiwania. Oczywiście ma na to dużo czynników, ale szybkość jest naprawdę ważna w Google. I także to także wpływa na konwersję i zaangażowanie, bo kiedy strona jest szybko ładowana, użytkownicy częściej na niej pozostają, są bardziej skłonni do, do dokonywania zakupów lub interakcji i generalnie to wpływa na e, powiększenie sprzedaży, którą ja zazwyczaj się e, właśnie zajmuję. E, to także e, tutaj mobilność, pod mobilnością e, użytkownicy oczekują, że strona będzie się ładować szybko, zwłaszcza na komórkach, ponieważ jak dane pokazują, ponad połowa ruchu pochodzi z urządzeń mobilnych. W e-commerce jeszcze więcej niż połowa. Natomiast tak globalnie, ostatnio czytałem statystyki, że globalnie to jest tak połowa ruchu, to jest mobilno, ruch mobilny. To właśnie oni oczekują, że strona będzie, ponieważ internet, pomimo że reklamy mówią, słuchaj, ten światłowodowy masz wszędzie, jednak to tak nie jest. Każdy chyba z nas zdaje sobie z tego sprawę, że pod, pod tą reklamą jest tylko, wiadomo, reklama i rzeczywiście internet chodzi szybko, natomiast wystarczy, że wyjedziemy trochę za miasto i już jest problem, żeby strona, dlatego twoja strona musi się szybko ładować, żeby na tej komórce ona nawet przy słabym internecie fajnie się i w miarę szybko się wczytywała. Jak to po pierwsze sprawdzić? To jest, to jest punkt pierwszy, czyli jest takie, jest wiele narzędzi oczywiście, dzięki którym można to spro-, sprawdzić, ale chyba najpopularniejszym i tylko dzisiaj nim się zajmiemy, to jest Google Speed Insight. Przejdziemy sobie, ja zaraz pokażę Tobie, przejdziemy do tego narzędzia i pokażę Ci na przykładowej stronie, jak, na co zwrócić uwagę i co ten raport pokazuje i w jaki sposób można będzie daną stronę po prostu zwiększyć. Więc przejdźmy do, sobie do tego narzędzia. Ok, jestem Google Speed Insight. Wpisałem sobie w Google Google Speed Insight. Oczywiście jest jeszcze G T Metrics, jest Pingdom Tools, jest jeszcze wiele, wiele innych. Natomiast e, <clears throat> pierwsza E, ja ten link oczywiście wpiszę poniżej, ale zawsze wywołując go z Google, że to jest narzędzie Google, no to tak sobie to e, e, <clears throat> wywołać najlepiej, najłatwiej i najszybciej. Więc przechodzimy sobie do tego narzędzia. Musimy tu wpisać adres strony U R L. Ja sobie wybrałem taką e, stronę mojego kolegi, angielski z Darkiem kropka p l. E, prosta stronka, która generalnie ma za zadanie tutaj kurs sprzedać, ktoś żeby się zaznajomił i zobaczymy, jak ona sobie po prostu tutaj daje radę. Więc kopiujemy sobie, wklejamy adres U R L, klikuję, klikamy analizuj. Ja to robię na żywo, więc wszystko się może zdarzyć, ale um, <clears throat> zobaczymy, co nam pokaże raport. Ten raport, jak widzisz, już na samym początku jest komórka stacjonarny i robi testy pod komórką i pod stacjonarny. I tak też będę tutaj sobie starał się Tobie pokazać, co ten raport nam przedstawi i przedstawi też nam pewne rozwiązania. Oczywiście to trzeba z przymrużeniem oka na to sobie popatrzeć. I mamy wydajność, prawda? <clears throat> Wydajność tej strony w danym momencie, więc ona troszeczkę może się różnić od ilości ruchu, serwerze, godziny, parę procent w tą czy w tą. <clears throat> Już tutaj widać pewne rzeczy. Więc mamy wydajność pod komórką trzydzieści sześć, świeci się na czerwono, co oznacza, że no poniżej pięćdziesięciu, no tutaj zazwyczaj zapala się na czerwono, czyli jest dość długo, prawda? Czyli strona dość długo ładuje się pod mobilnością, jak widzisz, od zera do czterdziestu dziewięciu czerwony, od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu dziewięciu taki pomarańczowy i na zielono jest, czyli jest wszystko ok, prawda? No i ta cała legenda jest tutaj obecna, więc mamy First Content Painful, to jest taki e, bolący pierwszy, pierwsze coś, co się pojawia u kogoś na, na telefonie. Tutaj zobacz, jest emulacja Moto G Power with Lighthouse, czyli zemulował i wczytał tą stronę i pokazał nam, co jest, jak to wygląda, prawda? E, I ile trwa w ogóle wyrenderowanie największej części treści, ile jest czas blokowania, speed index, tak? Czyli dziesięć sekund trwa no, wczytanie tej, tej strony, prawda? Czyli trzeba czekać dziesięć sekund, nim strona się pojawi. No, zaznaczył to jako czerwono.
Czyli trochę, e, no słabo, prawda? Tutaj oczywiście, wiecie, sto na sto, raczej bym nie szedł w sto na sto, ponieważ funkcjonalność jest ważniejsza niż szybkość, ale wynik, który już będzie satysfakcjonujący, to jest taka granica między tym, że strona się zaczyna już wysypywać, a już ten moment jest dobry, prawda? A ten tutaj wynik już jest w miarę na przykład w zielonym, jest, ma dziewięćdziesiąt trzy na przykład. Albo, nie wiem, osiemdziesiąt siedem, no to już jest fajnie, nie? To już tam nie trzeba cisnąć do stówki, wiecie, pomimo wszystko, prawda? Funkcjonalność musi być funkcjonalnością, nawet jeśli ma troszeczkę sekund zabierać w, w, w ładowaniu. Więc mamy rozwiązania, prawda? Czyli mamy ogólny podstacjonarny, możemy sobie jeszcze zobaczyć, osiemdziesiąt trzy, prawda? Tutaj mamy S E O osiemdziesiąt dwa, ułatwienie dostępu osiemdziesiąt dwa, wydajność osiemdziesiąt trzy, prawda? No i tutaj czas ładowania mamy cztery sekundy dla komputera stacjonarnego, też określił to jako, e, mm, prawda, osiemdziesiąt trzy, no, no nie ma, nie jesteśmy w zielonym, prawda? Oczywiście e, możemy zobaczyć sobie kalkulator, jak to wygląda, wynik wydajności podejrzeć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mamy, co możemy tutaj, przełączymy się jeszcze na komórkę, co możemy, bo jak zobaczysz sobie na stacjonarny masz inne porady, a na komórkę masz inne, prawda? Więc ogranicz JavaScript. Nieużywany JavaScript. Okazało się, że on tutaj rozpoznał, że to jest WordPress. Ta strona stoi na WordPressie i za dużo JavaScriptu, za dużo czasu zajmuje, prawda? No i mamy, co zajmuje tak najbardziej dużo czasu, prawda? Który JavaScript nam się tutaj e, e, no, za długo ładuje. Wyeliminuj zasady, zasoby blokujące renderowanie. I mamy kolejne podpowiedzi, które tutaj zasoby blokują renderowanie i co możemy z tym zrobić. Jest wiele wtyczek WordPressa. To jest bardzo fajny tekst. Przyznasz, że pomocny. E, ogranicz nieużywany kod C S S. Prawda? To jest kolejna podpowiedź, którą e, mówi nam, które e, z tutaj tych, e, jak widać, Optimizer, podmyślnik Pro, e, wymaga poprawy i czas wstęp, skróć wstępny czas reakcji serwera. Też jest na czerwono, wtyczka znowu. Motywy wtyczki i specyfikacje serwera nie są bez znaczenia. E, dlaczego mm, te podpowiedzi są ok, natomiast one są bardzo ogólne, prawda? Możemy oczywiście sobie wkliknąć e, jakieś wtyczki, które sobie klikniemy, które nam tam podpowiadają.
On nas przekieruje na pluginsy, prawda? I możemy sobie tutaj zobaczyć. Prawda? Jak będzie inny system użyty, akurat tu jest WordPress, jeden z najpopularniejszych systemów C M S, no to będzie nam inne rzeczy podpowiadał. Natomiast to są takie dla mnie, no nie pomogą Wam, tak? Za bardzo. Jeśli nie będzie, możecie spróbować któryś z tych wtyczek sobie poinstalować i może się Wam udać. Nie, ja uważam, że nie. E, dlatego do, przy przypadku WordPressa, ja akurat jestem związany z WordPressem, e, tak naprawdę mm, można zastosować wiele rzeczy, które, e, jest wiele wtyczek, które można ściągnąć i sobie e, je wykorzystać, na przykład wtyczki cache'ujące. Wszystkie wtyczki, na przykład W P Super Cache, czy W Total Cache, W trzy Total Cache chyba taka, tak się nazywa. I wiele, wiele innych, W, W P Super Cache, Super Fast Cache, jest tego naprawdę dużo. Light, Light Speed Cache dla serwerów właśnie z LiteSpeedem i tak dalej, tak jest tego dużo na rynku. Natomiast z mojego doświadczenia najlepiej sprawdza się, no i oczywiście to wymieniłem, jest dużo darmowych wtyczek. Natomiast z mojego doświadczenia lepiej wziąć wtyczkę, zapłacić za tą wtyczkę cache'ującą i ona lepiej się sprawdzi. Oczywiście mm, możemy tutaj osiągnąć pewien wynik i ja tak testowałem. Testowałem darmowe i wziąłem tą jedną, która w większości ludzi polecali, nie wiedziałem dlaczego. W sensie myślałem, że dla pieniędzy polecają tą wtyczkę. Tak mówię sobie szczerze. Myślałem, że po prostu ona tak im przynosi prowizję, że, że oni dlatego ją polecają. Okazało się, że ta wtyczka tak ułatwia życie, że zaznaczam parę rzeczy i jest dramatyczny wzrost prędkości. To jest jedna rzecz. Dwa, zazwyczaj, akurat tutaj u Darka tego nie występowało na jego stronie, ale zazwyczaj, chociaż przewiniemy sobie, zmień rozmiar obrazów, prawda? Nie jest dużo na tej stronie obrazów, jest jeden, który można byłoby zmniejszyć, natomiast jeśli masz troszeczkę więcej obrazów, to zazwyczaj mówi Ci zmień obrazy, zmień wielkość obrazów na stronie. I to jest druga wtyczka też, która warto też zainwestować w to, ponieważ próbowałem też wiele innych wtyczek, które no niby to robią za darmo, a jednak nie do końca to robiły dobrze. Dlatego przetestowałem wtyczkę, która nie kosztuje dużo, bo pięć dolarów chyba na miesiąc. Można to sobie to po prostu skompresować i wyłączyć. Która kompresuje bezstratnie zdjęcia i naprawdę je kompresuje, tak robi bardzo niski poziom kompresji.
A jakość się nie zmienia. To uwaga, jakość się nie zmienia. Możesz też zaznaczyć mniej, że na przykład jesteś twórcą jakichś obrazów i chcesz mieć je w, mieć je w bezstratnej jakości, prawda? Czyli bezstratnie, ale mniejsze, ale bezstratnie. E, nie będę wchodził w szczegóły, jak ona to robi, e, jak one to robią te wtyczki, ale te dwie wtyczki połączone ze sobą naprawdę zmieniają postać rzeczy. Ja zaraz wyświetlę e, tutaj na ekranie, o jakie wtyczki chodzi. I tu chodzi przede wszystkim o wtyczkę W P Rocket. E, wpisałem też skrócone adresy do tych, do tych wtyczek. W P Rocket i Imagify. To są dwie wtyczki, które oczywiście nie załatwiają problemu doszczętnie, natomiast bardzo dużo poprawiają szybkość strony, poprawiają komfort użytkowania strony. Trzeba też włączać niektóre opcje z głową, ale za bardzo nie musisz się pilnować, tak jak w przypadku darmowych jakichś tam wtyczek, które gdzieś tam w repozytorium WordPressa są. Imagify jest wtyczką, która kompresuje bezstratnie, bezstratnie zdjęcia i ona jest wtyczką do WordPressa. Trzeba tam subskrypcję opłacić na... Jest też dwadzieścia megabajtów za darmo, możesz sobie przetestować to Imagify. To jest świetna opcja, że dla, ma, dla kilku obrazów, kilkunastu, dopóki starczy limitu, prawda? Po prostu w, instalujesz Imagify, zakładasz sobie tam konto i masz dwadzieścia megabajtów za darmo e, i możesz sobie po prostu to przekompresować. Jest to naprawdę bardzo, bardzo y, dobra wtyczka, y, która kompresuje na obrazy, przez to strona się ładuje szybciej. E, Więc to są dwie wtyczki. Ja w kolejnym materiale, w kilku kolejnych materiałach pokażę, jak obsługiwać W P Rocket i Imagify na stronie, jak to sobie po prostu włączać. Także jak zawsze, jak chciałbyś, żebym coś nagrał na jakiś temat, to zapraszam Cię do skomentowania tego e, nagrania, a ja nagram materiał na ten, e, na ten temat. Także, także linki do wtyczek, do wszystkiego, co do Google Insight znajdziesz e, poniżej. E, Także do zobaczenia, do usłyszenia w następnym wideo.